Jak trudno jest to wszystko udźwignąć. Ech, i po co mi to? Dobra, jak to mówią, nauka to potęgi klucz. Zbliżam się do szkoły. Poranek bogatej uczennicy. Panienko Suzy, pora wstawać. Dzień dobry. Ale słodko mi się spało. A oto i śniadanie. Proszę. Dziękuję. Łyk świeżo wyciśniętego soku. Ech, życie jak w bajce. Co? Budzik? Już muszę wstawać? Znowu jakoś źle spałam, wszystko mnie boli. I nie mam czasu na sprzątanie. Mam już tego wszystkiego dosyć. Dobra, muszę się uspokoić. Ech, nie mam w ogóle pieniędzy. Co robić? Sprawdzę mapę. Będę musiała iść pieszo.
Mhm.
Dobra, tutaj przez most, tu przez kolejny i jestem na miejscu. Ale długa droga. Pojadę na deskorolce, tak będzie trochę szybciej. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dziękuję, Andy.
Proszę usiąść, panienko Suzy. Dookoła czysto. Nic z tego nie rozumiem. No to chociaż sobie coś zjem. Ale trudny ten test. Andy. Potrzebuję pomocy. Zrozumiałem. Teraz piszemy tę formułę i podstawiamy do niej otrzymane wartości. Właśnie tak. I tu. Oto pańskie honorarium. Proszę za mną. Oczywiście. No to idziemy. Tutaj. Trzeba rozwiązać ten test. No to rozwiązujemy. Co my tu mamy? Aha. Nie będę siedzieć bezczynnie, zamówię sobie jedzenie. Wow, niezła sąsiadka mi się trafiła. A kto mnie pomoże rozwiązać test? A co gdyby... Pst, pst. Będę musiał podejść. A mnie też pomożesz z testem? Mam chipsy. A ty pewnie nie jadłeś jeszcze śniadania. Tak, umieram z głodu. A chipsy mi nie zaszkodzą. Dobra. No to świetnie. Dziękuję. Pierwsze będzie A, a w drugim B. Dobra, mam. Trzecie znowu B, a w czwartym A. Jeju, jak to długo trwa. Dobra, znam sposób, chodźmy. Może nas przepuścisz?
Nie, maszerujcie na koniec kolejki. No dobra, poczekamy. Nie martw się, szybko pójdzie. Nie, nie, mam pomysł. Słuchaj, przepuścisz nas? Dam ci za to dolara. Przechodźcie. Przepraszam. Co? Przepuścisz nas? Zapłacę ci dolara. Jasne, przechodźcie. Ej, słuchaj. Zamienimy się miejscami? Dam ci dolara. Ej, człowieku, przepuść nas. Zapłacę ci za to dolara. Zgadzam się, przechodźcie. Stop, nie. No przecież jesteśmy pierwsze. Nie, on był pierwszy. Nie, nie, one są przede mną, wszystko w porządku. No dobra, wchodźcie. Wspaniale! Ale miałaś genialny pomysł, Suzy. No i to właśnie mój pokój. Jak tu jest dziwnie i yy, tak ciasno. Proszę bardzo, siadaj. Ojej, ale twardo i jakoś tak skrzypi, ale za to jak fajnie. Nie, nie dam rady. Co to jest? Ojej. Tak, tak, i, i jeszcze pufę poproszę. No, teraz możemy się uczyć. Ale ekstra. Jeszcze raz. Ej! Co ona wyprawia? No okej. Posiedzę sobie tutaj, na tym skrzypiącym łóżku. Znowu krewetki. O nie, znowu ta kasza. Brr. O, cześć, Suzy! Cześć, Mary. Chodź, zjedz ze mną. Oczywiście. Co ty tam masz? Może się zamienimy śniadaniami? Dobra! Super! A ty weź moje krewetki. Ja? Mogę? Ale ekstra!
Owsianka, jakie to niezwykłe. Krewetki. Co za pyszności. Podobało Ci się wideo? Jeśli tak, to postaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzach, jaką parę różnych uczniów chciałbyś zobaczyć.